Witam w piątym i ostatnim odcinku Let's Play Portal. Z tej strony Ghost. Jesteśmy w tunelu prowadzącym do GLaDOS, sztucznej inteligencji, która prowadziła nas przez całą grę. E, mieszka ona w takiej puszce zawieszonej w przestrzeni, czy w czymś. A to też i ona. Taki robot, komputer wiszący na następnym komputerze, który się kręci. Nie wygląda nawet I fajnie. Możemy podejść i obejrzeć z bliska. O, coś takiego. Zapsyła się. Wypadł jej taki rdzeń, który jest... jest małomówny. <laughs> Jak sami zobaczycie, inne będą mówiły więcej. Po tym jak ją pokonamy posłuchamy sobie świetnej muzyczki To jak już zapewne wiecie jest spalarka Wrzuciliśmy do takiej samej naszą kostkę towarzyszącą o, I teraz będzie sposób na pokonanie jej Otóż Wyciągnie ona robocika strzelającego rakietami, takiego jaki wcześniej pomagał nam w, w zbijaniu szyby, w tłuczeniu szyby, czy jak to tam ująć. Jakoś przez to że ona na okręgu coś mówi, nie umie się skupić. A pokonać ją musimy w ten oto sposób. i zgubiła nas tę także musimy wrzucić ją do spalarki o jak widać ten rdzeń już jest ee, bardziej wygadany Jak widać, po tym, co ona mówi, już możemy dostrzec, że jest uszkodzona. I kolejny rdzeń do spalarki. E, taka ciekawostka, ten rdzeń mówi nam przepis na portal cookie, czyli ciasto portalowe. Które zresztą też jeszcze zobaczymy O, pomyliłem się Nie tak miało być I go też wrzucimy tam Został jej, z tego co pamiętam, jeszcze jeden rdzeń Za chwilę też jego pozbędziemy Bum ten zawiesi się w powietrzu i jest... Mamy problem z złapaniem go, aczkolwiek damy sobie radę. O! Przesadziłem. Yes. Ten jak widać jest niezbyt przyjaźnie do nas nastawiony, ale jako, że nie ma ani rąk, ani nóg, ani ust, no to nie może nam nic zrobić. Może na nas co najwyżej powarczać. I koniec. Po niej. Myślę, że nic więcej już nie będę mówił. Wystarczy, że obejrzycie to co się dziać To co się dziać będzie teraz. This was a triumph. I'm making a note here, huge success. It's hard to overstate my satisfaction. Aperture science. We do what we must because we can. For the good of all of us the ones who are dead, but there's no sense crying over every mistake. You just keep on trying till you run out of cake, and the science gets done, and you make a neat con for the people who are Thank you. She's Just... in No i to będzie na tyle, pamiętajcie, aby komentować, subskrybować i niedługo zapraszam na materiał z portala dwójki, cześć!